O, tu mój kamuflaż nie działa. Jakbym był Chińczykiem.
<laughs> Żartowałem, jaką żałobę.
No przecież. Kurwa!
Strzela, mam wrażenie.
Kurwo jebana! Ty, u mnie są goście. U mnie są goście w domu, a ja drę mordę.
Słyszę strzały.
Ba, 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 ba.
My main goal is to blow up.
Boż.
Bośnia i Hercegowina. Proszę zaprzestać strzelania.
Ale tu nikt nie strzela.
Ja mam tytuł szlachecki, człowieku.
Nie, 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 nie.
Pizza, pasta, pepperoni!
A no tak, luz blues. Debil, nie baw się tą maczetą, nie jesteś w Krakowie.
Byłoby szkoda, gdyby ten celownik 15 wypadł nagle. Papa jeden.
Ty to zrobiłeś?
Tylko zobaczyłem, jak on się nie jak mu się odłączyło i mam takie... Nie mówię.
Piwa! Mama kupa.
Zamówiłem 13 skrzynek Aviator Crate.
Coś dużo.
Czemu?
Po co?
Bo kosztują po 3 grosze.
A wiesz, że jeszcze klucz potrzebujesz, nie?
<laughs> To no.
Ja wiem tylko, że ja się dowiaduję, czy potrzebuję, jak je otwieram po prostu.
<laughs> To się dowie. Macie 13 kluczy.
To co jest zawarte w...
O! Co?
Co,
Nie! Nie! Nie!
Ja jestem teraz tak wkurwiony, bo jakby kurwa.
Mission failed. We'll get them next time.
No, don't pull. No. Ah!
Kurde, jestem tak zadowolony, że ten dwukropek działa.
Jaki dwukropek?
Boli mnie głowa i nie mogę spać.
Patelnia. Patelnię se biorę.
Wypierdalaj.